Szanowni Państwo, idziemy powoli, ruszamy. Teraz się można rozluźnić.
Dzień dobry.
Wszyscy, którzy stoją tutaj przy chodniku, mogą wchodzić tam za drugi baner do tyłu.
Witam, witam.
Można śmiało wchodzić. Za drugi baner tam jest dużo miejsca, szanowni Państwo, jeszcze. Dla każdego to miejsce będzie. Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Chodzimy, szanowni Państwo, za drugi baner wszyscy. Chodzimy za drugi baner. Szanowni Państwo, ci, którzy chcecie iść z nami za drugi baner, można wchodzić tam. Śmiało byśmy wspólnie poszli w tym pięknym biało-czerwonym marszu, w tym dniu święta polskiej demokracji. Ja tutaj proszę, by przed banerem tak się rozeszli. Tutaj na szeroko. Każdy za baner albo do liny.
Ile razy pragnęłaś wolności, ile razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata